Dzień dobry, cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Kolejne newsy z Roblox Pet Simulator X. Zostaw łapkę, subskrybuj mój kanał, będzie mi bardzo miło. No i zapraszam też na moje inne kanały, ja przechodzę do rzeczy. To są te moje inne kanały, tu, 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 tu. Okej, przechodzę, słuchajcie, do rzeczy. Moi drodzy, mamy, w sobotę będzie update na 100%, będziemy mieli update'cik w sobotę. Patrzcie, już jest odliczanie, więc tym bardziej. I w tym nowym update'cie będziemy mieli, tak, mówili, Pet Preston tam dał przecieki o banku. To już wam mówiłem o tym banku, o tym systemie składowania petów, pożyczania petów i tak dalej. Ale jeszcze wcześniej mówiłem o loot bagach tak zwanych. Pamiętacie? To są takie torby z kosztownościami i tak dalej. Tam możemy różne rzeczy dostać. I teraz wiemy, co będzie, co dostaniemy dzięki tym loot bagom, moi drodzy. Jest już wszystko pokazane. Preston już to pokazał. Popatrzcie sobie. Coming next update, loot bags. Loot bags will randomly spawn while playing. Czyli te loot bagi będą się randomowo, losowo pojawiać, jak będziemy sobie grali. Mogą zawierać monety, diamenty i nawet boosty. Some loot bags have insane rewards. Niektóre nawet mają jakieś nieprawdopodobne, szalone nagrody, więc kurka wodna. Okej. Moi drodzy, patrzcie, i nawet to jest gif, jak on się tak błyszczy. Ej, coś niesamowitego. Dajcie znać, czy będziecie polować na te lootbagi. Ja na pewno zrobię odcinek, gdzie na pewno będziemy polować, będziemy atakować. Dawać mi te lootbagi. Trz, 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 trz. Będziemy, słuchajcie, chodzić, a raczej najwyżej będziemy sobie farmić monetki, w razie czego i jak się zrespi jakiś lootbag, to go przytulę oczywiście, wezmę do mojej sakiewki i jazda. Okej, patrz. Ło, tu prawie skrzynia jest zniszczona. Ej, dawać mi boosta. Czy ja jestem w stanie zniszczyć z nimi tę skrzynię? Czekajcie. Dawać boosta. Jakie macie tam pety? Pokażcie. W ogóle, ej, w ogóle, ja muszę się jeszcze tam udać. Dajcie znać, co myślicie o tych lootbagach, więc to jest spoko opcja, bo przydadzą się takie rzeczy, jakieś losowe znowu formaty w sumie. I słuchajcie, zbieranie tych rzeczy będzie naprawdę łatwiejsze dzięki temu. No i boosty będą. I mi się już kończą boosty. Jak tak farmię cały czas, to boosty się kończą. O właśnie. Tu już Grim Reaper jest, Dark Matter, ale tu mamy kolejne nasze peciki, które wyjdą. Czekajcie, gdzie jest ten Dark Matter? Tu jest Grim Reaper. Prezenty, coinsy, siła i siła. No to tak średnio jestem urządzony. Co myślicie o tej aktualizacji? Dajcie koniecznie znać. Mi się naprawdę bardzo podoba. To jest spoko opcja i oby częściej więcej takich update'ów. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.